Witajcie w następnej degustacji, tym razem cydr i to aż z samej południowej Afryki. Sxollie. Jak to się czyta? Sxollie. Chyba tak. Jest to Granny Smith Apple Modern Cider. E, takie jabłka, szczerze mówiąc, deserowe, słodkie. E, większość cydrów robi się raczej z takich e, cierpkich jabłek, e, a ten jest ze słodkich. Um, produkt południowoafrykański, cztery i pół procent alkoholu. No i tyle tak na pewno to piszę. Nic dużego. E, etykieta jest ciekawa, bo to są same krzyżyki tutaj. E, takie zielone krzyżyki. E, jakby troszkę wypukłe. Nie wiem, co to ma znaczyć. Kapsel też jest taki sam. E, jak widzicie, jest to cydr bardzo, bardzo jasny. Um, jest bardzo leciutkie tylko zabarwienie. Bardzo słomkowy taki, klarowny. E, piana, no w cydrze to raczej ciężko o pianę. Także troszkę się tworzyło takie średnie pęcherzyki, ale zaraz szybko opadło. No i tyle. Aromat jest słodki, bardzo taki przyjemny, właśnie takie deserowe jabłka. Troszkę jakby takich cierpkich nutek też jest. Bardzo przyjemnie. No i rzeczywiście jest to taki dosyć przyjemny, słodki aromat, ale naprawdę jabłkowy. Ok, może nawet takiego jabłkowego wina troszeczkę. No, troszeczkę, tak maluśko, ale jest. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. O, delikatny, lekko słodki, ale rzeczywiście bardzo soczysty. Dużo właśnie tych, e, tego soku jabłkowego tutaj czuć. Mm, o, pierwsze wrażenie jest oczywiście takie lekko słodkawe, ale później przychodzą takie cierpkie, e, e, kwaśnawe nutki.
e, które podbijają e, pijalność. Nasycenie jest takie średnie, bardzo jest taki delikatny, ale dosyć aromatyczny, e, przyjemny w smaku, soczysty, bardzo pijalny, odświeżający. E, fajnie się go pije. Fajnie zrobiony. E, może dlatego, że nie jest za słodki. E, ma tą swoją cierpkość e, i przez to jest taki właśnie pijalny. No. Bardzo przyjemnie się go pije. No, chyba warto spróbować. E, wydaje się naturalny. E, no i chyba to się liczy. Bardzo fajnie się go pije, to jeszcze raz powtarzam. E, także warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się ten cydr. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!